Witam wszystkich na kanale Uwaga Gotuję. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przygotować maślane bułeczki z żurawiną. Tego smaku do niczego nie da się porównać. Ja osobiście uwielbiam.
The skies are so clear with you. I wanna stay with you.
Przez sitko przesiewamy 1 kg mąki. U mnie mąka uniwersalna typu 480. Dzięki przesianiu mąki mąka nabiera powietrza. Oznacza to, że wypiek będzie puszysty, lekki i pozbawiony grudek. Do mąki dosypujemy 150 g cukru oraz 200 g żurawiny, którą można zastąpić także rodzynkami. W osobnym naczyniu przygotujmy 500 ml ciepłego mleka i dosypmy 20 g suszonych drożdży. Mleko nie może być gorące. Dokładnie mieszamy i wlewamy do misy z mąką. Teraz możemy wyrabiać ciasto. Ja użyję miksera planetarnego z użyciem odpowiedniej do tego końcówki. Po około 3 minutach przerywam miksowanie i dodaję 150 g płynnego masła. Masło powinno być już przestudzone. Miksujemy ponownie. Kiedy wszystkie składniki się już połączą, możemy posypać nasze ciasto mąką i obtoczyć je z każdej strony, tak aby podczas wyrastania ciasto nie przykleiło się do misy. Przykrywamy naszą misę ściereczką, odstawiamy w ciepłe miejsce na około godzinę. Gdy ten czas upłynie, nasze ciasto powinno podwoić lub potroić swoją objętość. Roboczy blat posypmy mąką, tak żeby lepiej nam się pracowało. Wykładamy nasze ciasto, powinno odejść bez problemu. Chwilę ciasto wyrabiamy, dosłownie chwilkę. I układamy z niego taki długi i gruby rulon, dokładnie tak jak widać na filmie. Podzielmy nasze ciasto na 24 części, chyba że chcemy, żeby nasze bułeczki były większe lub mniejsze, wtedy tutaj jest dowolność. Pamiętajmy, że te bułeczki jeszcze urosną. Teraz każdej części nadajmy kształt, okrągły kształt bułeczki. Następnie w blasze do pieczenia, wyłożonej papierem do pieczenia, ułóżmy z odstępami nasze bułki. Ja układam po 9. Pamiętajmy, że w trakcie pieczenia one się powiększą. Jedno jajko, dolewamy trochę mleka Mieszamy i smarujemy nasze bułeczki z zewnątrz, żeby skórka była złocista i chrupiąca. To bardzo ważny element. Teraz możemy piec 200 stopni, 10-12 minut i nasze bułeczki są już gotowe. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu. Jest obłędny, bułeczki są przepyszne, chrupiące, żurawina dodaje słodyczy. Musicie koniecznie spróbować tego przepisu. Ja najbardziej lubię z mlekiem. To smak mojego dzieciństwa. Dziękuję Wam za film, za to, że byliście ze mną. Zapraszam Was do gotowania. Cześć!